Dla nas ważne jest pozycjonowanie miasta w świadomości odbiorców, czyli jak gdyby zbudowanie wizerunku miejsca, które sprzyja byciu zdrowym. Zarówno dla osób, które są zdrowe i chcą ten swój, te swoje zdrowie zachować jak najdłużej, a więc miasto, które powinno oferować możliwość produktów profilaktycznych związanych ze zdrowiem, jak i też dla tych, którzy już cierpią na pewne schorzenia i, i aby mogły przyjechać i się podleczyć tutaj.
U podstaw tej wizji stoi sława ośrodków rehabilitacyjnych w Złotowie. W tę koncepcję wpisuje się także położenie miasta, z dala od głównych szlaków komunikacyjnych i uciążliwych przedsiębiorstw. Program budowania marki został rozpisany na lata, a konkretnie na siedem lat. Rok dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty to przygotowanie marki, czyli budowanie świadomości i informowanie o korzyściach z niej płynących. Lata dwa tysiące dziewiętnasty dwadzieścia dwa to wdrażanie marki poprzez między innymi uzupełnianie bazy hotelowej, a lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia piąty to umacnianie marki, ożywienie gospodarki, pojawienie się nowych miejsc pracy oraz przeprowadzanie badań. Wszystkie te działania mają się odbywać we współpracy miasta z prywatnymi przedsiębiorcami. Pojawił się także pomysł na atrakcję, która pozwoli przyciągnąć do miasta turystów. Ścieżkę w koronach drzew. Oczywiście w pełni dostosowaną do potrzeb osób niepełnosprawnych.